Policyjny pościg za naćpanym motocyklistą. Policjanci z wrocławskiej drogówki zatrzymali 43-letniego mieszkańca powiatu oławskiego, który próbował uciec im na niezarejestrowanym motocyklu. Kiedy umundurowany policjant ruchu drogowego dał kierującemu motocyklem wyraźny sygnał do zatrzymania się, ten początkowo zwolnił, a gdy tylko zrównał się z funkcjonariuszami, gwałtownie przyspieszył. Tak zaczął się pościg ulicami Wrocławia, który zakończył się dla 43-latka w policyjnym areszcie. Mężczyzna, uciekając na motocyklu, łamał kolejne przepisy ruchu drogowego, poczynając od niestosowania się do sygnałów dawanych przez osobę uprawnioną do prowadzenia kontroli drogowej, poprzez przekraczanie dozwolonej prędkości, niestosowanie się do znaków i sygnałów drogowych, na stwarzaniu zagrożenia bezpieczeństwa w ruchu drogowym. W pewnym momencie jego brawurowa jazda dobiegła końca, gdyż tracąc na łuku drogi panowanie nad kierowanym motocyklem, wpadł do przydrożnych zarośli. Tak pościg dobiegł końca, a policjanci po założeniu kajdanek nieodpowiedzialnemu mężczyźnie poznali powody, dla których zdecydował się na tak desperacki krok, a było ich wiele. W wyniku sprawdzenia w policyjnych bazach okazało się, że 43-latek ma cofnięte uprawnienia do kierowania pojazdami, 4 aktywne zakazy sądowe, a motocykl, którym uciekał, nie był zarejestrowany, nie posiadał aktualnych badań technicznych oraz obowiązkowej polisy OC. Na tym interwencja się nie skończyła. Mężczyzna przyznał się policjantom, że tego samego dnia zażywał amfetaminę, na co wskazywał również pozytywny wynik przeprowadzonego przy użyciu narkotestu badania, a przy sobie miał woreczek strunowy z zapasem tego samego środka. W trakcie zatrzymania 43-latek przyznał się również funkcjonariuszom, że to nie jego pierwsza ucieczka przed policją, czego potwierdzeniem są aż 4 sądowe zakazy prowadzenia pojazdów. Zatrzymany mężczyzna po brawurowej, lecz nieudanej próbie ucieczki trafił prosto do policyjnego aresztu. O jego dalszym losie zadecyduje sąd, a grozić może mu nawet kara do 5 lat pozbawienia wolności.